Українську канал? Tak. Chyba już poszło. Teraz to mamy nadzieję, że wszystko jest ok. Dobra, to teraz musi polecić. O! No i już przełączyliśmy się na Sharpa. Zaraz muszę sobie ustabilizować ten. Czekamy. Ej, ale już jestem. Halo? Wesoło się. Oj, przepraszam, to nie jest to. A zaraz, jaki to jest film? Proszę sprawdzić, jaka jest godzina. Po raz czwarty, tak, wiem. Może mam takie pytanie, czy pożegnanie Patty ile trwa? Paity. 19:05. Ale ja nie pytałem się, jaka jest godzina, ja pytałem się, ile trwał ten film. Krótko, teraz ten film się nazywa Pożegnanie Patty, czy coś takiego, Paity. Tak było na tym. To ile? Dobra, to zobaczymy tak przez... To po prostu mogę pozgadywać, ile trwał ten film. Stawiam na godzinę 20. Ta kaseta jest 80, tylko jest w LP nagrana. O, i mamy wciąż jedynkę. Czyli to dalej ten sam film trwa. Dobra, to teraz jest już czwarta godzina. Ten film nie musi trwać 4 godziny. Znowu? Co znowu? Nie, jest wszystko okej. Dalej jedynka. Nie, to nie może trwać ten film wiecznie. Przewinę do końca tej kasety. Znowu, a dobrze, że ktoś odreagował. Myślałem, że znowu coś z przeglądem nie jest w porządku.
O, coś czuję, że teraz koniec kasety. I co teraz? No, jedynka. A, dwójka już. Nagrana w LP. Włącz. Właściwie to która kaseta z kolei? Czwarta? Nie, tu druga kaseta. Z 8. I dwójka. Nie może, może wcześniej reklam. No właśnie przewijam przez to. Dwójeczka. O, napisy końcowe. Sam dobrze, że trafiłem się. O, a co to jest? Reklamy. No, reklamy, no w końcu coś trafiło się. No w końcu coś się trafiło. Z tych kaset, które w końcu to jakaś pierwsza kaseta, która... O, no i dwujęcie. Dobrze, że jest. Czy to 99? Ech. Nie wiem, czy to 96? Nie. Dobra, to już teraz... Czuję, że teraz koniec kasety. I co teraz? Dwójkę. Wciąż w LP. Coś tak czuwałem, że tak będzie. Tylko jestem ciekaw, co na tej kasecie, no bo wiem, że tylko na tej kasecie, która jest z Krakowa, to na niej jest nagrane, to tam jest nagrany pan Wołodyjowski, która trwa 2 godziny 22 minuty. I potem coś podpisane jako masz, masz. To jest 99 rok. No Tomek, to te kasety są superowe. Jeżeli ten live potrwa jakąś godzinkę, no to wtedy kończymy i zaczynamy głosowe.
Tu szkoła, że wszystkie nie są przy Nowej Wsi. A fajnego kepsa jem. Nie, haczapuri. I po nim właśnie leciał ten Teleexpress, tak? No przeogromna szkoda. Już mamy końcówkę, już mamy koniec kasety. No to ten. Lecimy z następną. Czyli tą, która jednak miała być przyszedł końca, ale ona się nie dała. Jest jedynka. I mamy pan Wojewskiego. Tak. Coś nie może się przewinąć. Dobra, to tą kasetę odstawiam i przyjrzymy taką kasetę. Podpis jest następujący. Zmuszony zabijać, karate, strefa ognia.
Zaraz się zbanuję. No i niestety mam przegryw. Przegrywa on. Mamy ten film, który się nazywa... Zapomniałem. Jeszcze raz. Tak. Godzina 25. Oj. Godzina 45 trwa. Nie, też mamy inny film. Prawdopodobnie. Będzie coś takiego. Nie będzie. Nie będzie. Lub wtedy, kiedy ten Rumun coś wrzuci z ukraińskiej telewizji, to wtedy wytnę i wrzucę na swój kanał, no. Coś mi się zdaje, że to jest w strefie ognia. Lub wciąż jest ten film, który się nazywa... Lub wciąż leci ten film, no. To chyba koniec tego filmu. Taki typowy film amerykański z lat 80. Nie jestem pewny, czy to jest unikat.
Przytulanki. Hugging. O. Czyli mamy już jakiś inny film teraz. W strefie ognia. Dobra, po prostu przejdę na koniec kasety. Nara. O, czarny ekran. Chyba ten w strefie ognia. No ale czemuś mi się wydaje, że to może być drugi film, inny film, bo tam nie było pasków. Co to było? A co to jest? 842 19 06. Katy coś tam nie widzę. Czarny ekran. A licznik wciąż się kręci, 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 kręci.
Dobra, zobaczymy, co teraz się tam... Co teraz tam jest. Czarny ekran. Czyli nic ciekawego. No to miało wyglądać, że nic nie będzie ciekawego na tej kasecie, no. A ty niby skąd wiesz, że to jest Discord? Dziwne. Jednak kaseta nie chce w ogóle się odtwarzać. No ale wiemy, że tam jest dwójka. To jest dziwne. No dobra. O, grunt jest też. Jezu. Jezus, nie, czemu to musi być? Czemu ja tu raz teraz? Czemu teraz to musi się odbywać? Nie, no jest to, no nie mogę. Tak se łyknęła ją bardzo dobrze. O, LP nagrane. Czyli jednak jest coś. Przepraszam, no ale no niestety chyba musimy w ogóle